Dzień dobry. Proszę Państwa, jak podaje portal Rapaport, Mack's zamknie w Stanach Zjednoczonych sześćdziesiąt sześć sklepów w najbliższym czasie. I to nie są, nie są jedyne sklepy, jakie planują zamknąć. Łącznie planują zamknąć, ta sieć planuje zamknąć sto pięćdziesiąt sklepów, pozostawiając trzysta pięćdziesiąt placówek na terenie całych Stanów Zjednoczonych. Oznacza to, że do zamknięcia zostanie wytypowanych trzydzieści procent wszystkich sklepów, które sieć posiada. Połowa sklepów tych zamykanych, które wytypowanych do zamknięcia, to są nierentowne lokalizacje w Kalifornii, Nowym Jorku, Teksasie i na Florydzie. Oni zamykają się po to, żeby zrestrukturyzować. I to, no tak, czy to zakończy kryzys? Nie wiadomo, pewnie, pewnie raczej nie, kryzys jeszcze potrwa chwilę. Natomiast już sam fakt, że firmy zdiagnozowały problemy i wdrażają programy restrukturyzacyjne, to sprawia, że można spodziewać się, że w najbliższym czasie branża zmieni się na tyle, że będzie, że stanie się rentowna z powrotem. Dlatego nie jest to zapowiedź, znaczy nie jest to, nie mo-, nie można mówić o zakończeniu kryzysu, ale jest to zapowiedź zmian, które doprowadzą do zakończenia kryzysu w najbliższym czasie. Więc być może doprowadzić do sytuacji, w której biżuteria zacznie drożeć, zaczną drożeć diamenty, jeżeli, szczególnie jeżeli rynek amerykański dobrze odpowie na tę restrukturyzację. Oprócz tego o restrukturyzację w Stanach Zjednoczonych zgłasza wiele firm. Zresztą ostatnio mówiłem Wam o tym, że w Cartierze te zmiany na wysokich stanowiskach. Pojawiło się tutaj jeszcze u Rapaporta, wcześniej o tym czytałem, może znajdę tą informację teraz, o właśnie, że w Stanach Zjednoczonych sprzedaż sezonowa, sprzedaż świąteczna, internetowa wzrosła do rekordowego poziomu dwieście osiemdziesiąt dwa miliardy dolarów. To jest gigantyczna, gigantyczna sprzedaż, gigantyczne przychody. Globalnie jest to wzrost o trzy procent. W... Zaraz jeszcze to Wam powiem.
Znaczy tutaj co prawda zyski mogą być z tego niewielkie, dlatego że koszty wzrosły o dwadzieścia osiem procent z jakichś powodów, ale teraz tak, dlaczego ta sprzedaż wzrosła? Przypuszcza się, że sprzedaż internetowa, specjalnie sprzedaż internetowa wzrosła dlatego, że używa się A I do ustalania tego, jak prowadzić kampanię marketingową i jak, jak celować z kam-, z kampaniami marketingowymi. I A I typuje użytkowników, odbiorców, którzy, którym należy wskazać odpowiedni typ przekazu marketingowego po to, żeby zachęcić do zakupu u tych sprzedawców, którzy stosują tą metodę. Najwyraźniej no jest to, jest to przyszłość, skoro zyski biją rekordy po zastosowaniu właśnie po, za, po zaprzęgnięciu do pracy A I. Może to świadczyć o tym, że również w branży, która wydawałaby się branżą bardzo tradycyjną, sprzedaż wsparta A I będzie święcić triumfy. W Polsce nie wygląda to różowo, przynajmniej takie informacje mam od sprzedawców, którzy zajmują się wyłącznie internetową, że nie wygląda, nie wygląda to aż tak pięknie, że tutaj sprzedaż internetowa trochę się zmniejszyła. Ludzie jednak wolą iść do sklepu stacjonarnego. I jak sprzedaż internetowa w czasach pandemii rozwinęła skrzydła potężnie, no bo nie można było wychodzić. Potem jeszcze rozpędem w miarę dobrze to funkcjonowało w kolejnych latach, no ale pomału było wygaszane, no i w tym momencie jest aż tak różowo, jak było. Być może właśnie wykorzystanie sztucznej inteligencji może pomóc w takiej sprzedaży. Bardzo dziękuję za uwagę. Do usłyszenia.